Dzień dobry Państwu. Szanowni seniorzy, drodzy sąsiedzi, kochani przyjaciele. Cieszę się bardzo, że w natłoku spraw, które, jak pokazuje codzienność, nie omijają nawet tych, którzy powinni już należeć do zasłużony odpoczynek, zechcieli Państwo przyjąć nasze zaproszenie. Skierowaliśmy je wraz z Radą Sołecką Sołectwa Rokietnicy z okazji Dnia Seniora. Na nasze spotkanie nieprzypadkowo wybraliśmy najpiękniejszą porę roku, wiosnę. Spędzenie kilku chwil razem w jej barwach jest przecież dla nas spod znaku jesieni życia najpiękniejsze. Mam nadzieję, że przygotowane atrakcje umilą Państwu w ten dzień, zachęcą do wspólnych rozmów, wspomnień. Bardzo proszę Pana Wójta o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo, panie sołtysie, szanowni państwo, drodzy sąsiedzi. Bardzo mi się podobało to sformułowanie pana sołtysa, bo jesteśmy przecież wszyscy z jednej miejscowości. Szanowni państwo, cieszę się, że mam tą możliwość z państwem spędzić dzisiaj kilka chwil. Tradycyjnie cieszę się, że widzę państwa w dobrych nastrojach, w dobrych humorach. Świetnie państwo wyglądacie. Myślę, że wiele zjawisk temu sprzyja, na pewno duże znaczenie też ma dzisiejsza pogoda, ale cieszę się, że państwo jesteście tutaj, że nie zatrzymały państwa w domu ogródki, tylko ten czas po prostu spędzimy razem. Drodzy państwo, bardzo dziękuję organizatorowi, panu sołtysowi, Radzie Sołeckiej. Uważam, że to jest u nas na terenie gminy bardzo miły zwyczaj, że się odbywa Dzień Seniora, że możemy chwilę porozmawiać, złożyć sobie życzenia, po prostu ten czas spędzić razem w dobrej, wesołej atmosferze. I szanowni państwo, jak Dzień Seniora, to i życzenia, więc chciałbym złożyć państwu przede wszystkim życzenia dużo zdrowia, uśmiechu, radości, miłości, bo miłość jest potrzebna człowiekowi na każdym etapie życia i jak najwięcej celów, żebyście państwo mieli jeszcze wiele rzeczy do zrobienia. Jestem przekonany, że tak jest. I tradycyjnie też chciałbym państwu, spoglądając na twarze z większości z państwa, podziękować za zaangażowanie w życie gminne. Bardzo państwu za to dziękuję i życzę dzisiaj wesołej, dobrej atmosfery. Dziękuję.
No brawa, brawa, małe, małe brawa! Pięknie występowały nasze dzieci.
Bardzo dziękuję pani Emilii Świst, dyrektor przedszkola Bajeczka w Rokietnicy, wychowawcom i przede wszystkim małym artystom za piękne przedstawienie. Pani dyrektor, dziękuję takim skromniutkim kwiateczkiem. No, dziękuję serdecznie. Wiem, że pani dyrektor zawsze nas pamięta, wiem, że zawsze nas wspomaga. Dziękuję.
Przy okazji, jak już weszłam na scenę, to chciałabym Państwu życzyć przede wszystkim zdrowia, pogody ducha, radości i wszystkich wspaniałych, wspaniałych słonecznych dni. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy.
Tutaj do Państwa mam jeszcze jeden taki przed podaniem obiadu, malutki prośbę tutaj kolegi. Chcę tu do Państwa się zwrócić z takim małym apelem. Proszę bardzo.
Witam, drodzy Państwo. Z mojej strony też najlepsze życzenia zdrowia przede wszystkim. Razem z dwoma dziewczętami, że tak powiem, uruchomiliśmy fajny projekt. Myślę, że tyczy się nas wszystkich, ale przede wszystkim Państwa archiwum. Zachęcamy Państwa do podzielenia się waszymi właściwie wspomnieniami, waszymi fotografiami, które zapewne gdzieś tam w albumach rodzinnych są. Chcemy utworzyć takie archiwum, taką stronę, która będzie pokazywała starą Rokietnicę. Ci z nas, którzy tutaj żyli, no ja żyję całe życie w tej miejscowości. Ci z nas, którzy tutaj są i żyją, no pamiętają. Natomiast też chcemy pokazać tą Rokietnicę nowym naszym mieszkańcom. Przybywa nas lawinowo, że tak powiem. Naprawdę jest nas dużo. W tej chwili chyba, panie wójcie, które miejsce w Polsce? 8. miejsce pod względem przyrostu, także no, <laughs> jest nas naprawdę wielu. Postaramy się z koleżanką Maritą, która też mam nadzieję zna, o właśnie zmierza do nas, jest na sali, a także z Małgorzatą, powiem jej, że tak powiem, nazwisko panieńskie, Chlebowską, w tej chwili w Szwecji. Próbujemy no, złożyć to archiwum. I gorąca prośba do Państwa o to, żebyśmy się podzielili jednak tymi swoimi archiwami. W trakcie tego spotkania rozdamy parę ulotek, które pokazują, jak można do nas dotrzeć, jak my docieramy do Państwa, jak staramy się, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Marita?
Ja się zgadzam. Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło, że możemy przedstawić nasze archiwum, które dopiero raczkuje. Dopiero mamy kilkanaście zdjęć starej Rokietnicy z pamiątkami dawnych mieszkańców. Państwo tu jesteście wszyscy za młodzi, żeby doskonale pamiętać te czasy, ale mamy kilka świetnych, naprawdę zaskakujących zdjęć. I chcielibyśmy Państwa namówić do tego, żebyście podzielili się swoimi archiwami, żebyśmy mogli je zeskanować i wrzucić na stronę. Ja może powiem, jak to zrobić. Można wysłać gotowe skany, bo wiem, że Państwo też często świetnie sobie radzicie z komputerami i ze sprzętem i znakomicie surfujecie w internecie. I wtedy zeskanowane zdjęcie można do nas przysłać na adres, można do nas zadzwonić, a my przyjedziemy i zeskanujemy u Państwa w domu zdjęcia. Można je nam również powierzyć, wtedy my je zabierzemy, zeskanujemy u siebie i oddamy. Natomiast wszystkie te Trzy rzeczy można zrobić naraz w czerwcu, kiedy to w soboty będziemy mieli takie dyżury, prawdopodobnie w bibliotece. Będzie można do nas przyjść i razem z nami te zdjęcia zeskanować. Ważna jest Państwa obecność, ponieważ te zdjęcia będą indeksowane, czyli będą opisywane po to, żeby następnie na stronie można było je znaleźć. Jeżeli ktoś jakbyś przeszedł na stronę stron, no plus minus strona będzie wyglądać w ten sposób, że będziemy mieli takie zakładki podzielone na lata. Jak się wejdzie w zakładkę, to pokazuje nam się takie cała galeria zdjęć. Jak się zdjęcie nakliknie, zdjęcie się powiększa i można je sobie dokładnie zobaczyć. Można obejrzeć tego lwa, którego wszyscy pewnie znamy doskonale. No i to dziecko, co tam siedzi, Adam, kto to jest? No nie wiemy właśnie. I to jest to, o co chodzi w archiwum, że jesteście nam Państwo potrzebni, żeby powiedzieć, kto jest na tym zdjęciu, gdzie było zrobione, w jakim roku, albo w jakiej okolicy, bo ta okolica przecież się bardzo zmieniła.
Niestety projekt jest obywatelski, społeczny, także zapraszamy serdecznie do tego, żeby się dzielić tym własnym archiwum. Dziękujemy bardzo. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i zdrowia. Smacznego życzę. I jeszcze jedna gorąca prośba. Proszę, żeby po tym posiłku nie rozchodzić się. Chcemy zrobić takie pamiątkowe zdjęcie i bardzo zapraszamy wszystkich, żeby wszyscy 100% się wstawili. Myślę, że zrobimy to przed naszym pięknym gimnazjum, znaczy gimnazjum w tej chwili jeszcze, a szkołą podstawową. Dziękuję bardzo.